Zakład Energetyczny Kraków, Spółka Akcyjna prezentuje film pod tytułem Organizacja i prowadzenie prac na wysokości. Część druga. Konstrukcje żerdziowe. Film zrealizowano w bazie szkoleniowej Balista Zakładu Energetycznego Kraków, Spółka Akcyjna. Rozpowszechnianie oraz kopiowanie filmu lub jego fragmentów możliwe jest wyłącznie za zgodą realizatorów. W pierwszej części filmu zaprezentowano sprzęt oraz techniki asekuracji przy pracach na konstrukcjach kratowych. Druga część omawia natomiast systemy asekuracyjne stosowane przy pracy na konstrukcjach żerdziowych stosowanych w sieci średniego i niskiego napięcia. Szczegóły z tym związane zawarte są w instrukcji organizacji prowadzenia prac na wysokości obowiązującej w Zakładzie Energetycznym Kraków Spółka Akcyjna od 1995 roku. Asekuracja przy pomocy metody samozaciskowej. System ten opiera się o amortyzator włókienniczy z linką ABWL, który służy do zabezpieczenia pracownika wykonującego czynności przepinania linki bezpieczeństwa pasa biodrowego w celu ominięcia przeszkody przy wchodzeniu oraz podczas wykonywania pracy. W tej chwili widzimy pracownika przygotowującego sprzęt służący do asekuracji podczas wychodzenia na konstrukcję przy użyciu metody samozaciskowej. Są to m.in. szelki asekuracyjne, linka ABWL z amortyzatorem włókienniczym, linka opasująca z regulowaną długością oraz kask i słupołazy. Przed przystąpieniem do pracy należy prawidłowo założyć szelki asekuracyjne. Szelki powinny być prawidłowo dopasowane, nie powinny być zbyt luźne ani zbyt uciskać pracownika. Następnie zakładamy kask ochronny.
W dalszej kolejności należy wpiąć w tylną klamrę szelek linkę ABWL z amortyzatorem włókienniczym. Linkę ABWL możemy wpiąć bezpośrednio w tylną klamrę z pominięciem przedłużacza. W tej chwili pracownik wpina w szelki linkę opasującą z możliwością regulacji długości. Tak przygotowany pracownik może przystąpić do wchodzenia na konstrukcję. Do metody samozaciskowej używamy również słupołazów. W tej chwili zostaną pokazane sposoby instalowania linki opasującej do metody samozaciskowej. Pierwszym z podstawowych sposobów jest podwójne oplecenie linki wokół konstrukcji żerdzi. Następnym sposobem jest wpięcie linki za pomocą zatrzaśnika. Sposób ten ułatwia przesuwanie się linki po konstrukcji podczas wychodzenia. W tej chwili pracownik demonstruje prawidłowe blokowanie linki. W sytuacji, kiedy posiadamy zbyt krótką linkę opasującą, możemy ją spiąć zatrzaśnikiem z przodu, pomiędzy żerdzią a pracownikiem. Sposób ten gwarantuje również bezpieczeństwo w razie osunięcia się po konstrukcji. W ten sposób nie wolno asekurować się przy pomocy linki opasującej.
Przed wyjściem na konstrukcję pracownik zabiera ze sobą linkę transportową, na której będzie wyciągał sobie sprzęt służący do przygotowania miejsca pracy. Pracownik wychodzi na bezpieczną odległość w celu uniknięcia zbliżenia. W dalszej kolejności zostanie sprawdzona nieobecność napięcia oraz zostanie założone uziemienie. Wskaźnik pokazuje brak napięcia. W tej chwili zostanie założone uziemienie przenośne. W momencie, kiedy pracownik natrafi na konstrukcję poprzeczną, przed wypięciem linki opasującej musi zabezpieczyć się przy pomocy linki ABWL, którą zapina powyżej do stałego elementu konstrukcji. W tej chwili można wypiąć linkę opasującą pasa biodrowego. W momencie, kiedy asekurujemy się przy pomocy linki ABWL, wystarczy pojedyncze przełożenie linki opasującej. W tym wypadku linka służy jedynie do pozycjonowania pracownika w miejscu pracy. Przy schodzeniu z konstrukcji czynności te wykonujemy w odwrotnej kolejności.
Metoda samozaciskowa gwarantuje bezpieczeństwo również na konstrukcjach silnie oblodzonych. W razie odpadnięcia następuje zaciągnięcie się linki opasującej i wyhamowanie upadku. Po zejściu na bezpieczną wysokość wypinamy linkę opasującą i schodzimy z konstrukcji. W tej chwili zostanie zaprezentowana metoda samozaciskowa przy pracach na konstrukcji stacji napowietrznej. Przed przystąpieniem pracy wykonujemy podobne czynności jak przed wejściem na typową konstrukcję żerdziową. W momencie, kiedy linka opasująca została zapięta, zabieramy linkę transportową i wychodzimy po konstrukcji.
Wychodzenie po konstrukcji stacji napowietrznej przy użyciu metody samozaciskowej jest nieco uciążliwe. Metoda ta wymaga bowiem częstego zabezpieczania się przy pomocy linki ABWL. Podczas asekuracji przy pomocy linki ABWL należy unikać sytuacji, którą widać na filmie. Linka ABWL nie powinna znajdować się pod ramieniem pracownika, gdyż w razie odpadnięcia grozi to wyrwaniem barku. Kolejny etap poruszania się po konstrukcji. Po wypięciu linki ABWL możemy wychodzić używając metody samozaciskowej. Na drodze pracownika znalazła się kolejna konstrukcja poprzeczna i istnieje konieczność ponownej asekuracji przy pomocy linki ABWL. Długość linki ABWL należy odpowiednio wyregulować przed odpięciem linki opasującej.
Na filmie pokazano sytuację, kiedy nie można przełożyć linki ABWL przez stały element konstrukcji. W tym wypadku linkę zakładamy, używając również metody samozaciskowej, po prostu owijając ją dwa razy wokół konstrukcji. Przy schodzeniu z konstrukcji wszystkie te czynności wykonujemy w odwrotnej kolejności.
Po zejściu z konstrukcji wypinamy linkę opasującą.